Panie, Daj mu niech nagra, niech się przejdzie.
A czekaj. Bo tu wycieczka. A pamiętasz nazwę?
S S Serbenda.
Bez N.
Serbeda.
Tak.
Siemka wszystkim. <laughs> Dolny Śląsk, Serbeda. Sztolnia. szesnasty wiek. Wejście, no jak do sztolni, nie za ciekawe. Ale dalej już jest lepiej, patrzcie. Ostrość. Przełożę tylko. Serbeda. No to niech jest Serbeda. Idziemy zwiedzać. Ech. Ech. Pokażę wam, jakie wejście jest. Jest oczywiście Andrzej ze mną, właśnie wchodzi.
Czujesz worek?
Jest Daniel i jest Artur.
Uważaj, bo ciężki. O, ten to jest ciężki.
No tak to wygląda wchodzenie. Tak wygląda wchodzenie, żeby pokazać tam, widzisz.
Ładno.
Jest Daniel i jest Artur.
Dobry.
O, ładny patencik.
Serbeda.
Zobacz, jak wysoko, nie?
Ale wysoko zarypiaszczu, patrzcie.
Tutaj ja nie wiem, czy nie były jakieś podesty też. Bo to jest na pewno tam, tam dalej, ja nie wiem jak jest, ale...
Nie, po prostu było tak wysoko.
Dobra, Andrzej, zobacz. Idź, Andrzejku, nie będziesz nam tyłków nagrywał.
Serbeda. Trochę z ociosów poleciało, ale jest wysoko. Już dawno nie byłem w takiej sztolni, żeby było na półtorej habraszki.
No ale widać, że u góry jest, nie?
<laughs>
Ładnie urabiana, bo widać pazurki.
Na półtorej Andrzeja Hanu. E, dobre, to szpas musi być, ale pięknie Serbeda, patrzcie. Uuu.
Ale ona w ogóle taka.
Ładny dochodzi.
Oh.
Fajna jest.
Serbeda, no super, no. Chodnik tam jest wyrąbany jakby, kurczę, normalnie. Tu idzie
Ale zobacz, jak poprzerastana żyłami, nie?
No, no dużo, w ogóle tam patrzyłem po mineralizacji, to dużo rzeczy. Jakieś arsenopiryty, jakieś negatywy, jakieś berely, berela.
Serbeda.
Dzikie węże.
No jest tutaj, nie no, miejscami jest wysoko.
Serbeda. Serbeda.
Tam dalej jest pięknie, zobacz jak Andrzej tu siedzi.
Co się?
Jak trumna.
Ten grobowiec będzie waszym grobowcem. Na ten czas
Serbeda.
Ty, no ale...
Tu jest wysokość, ja wam powiem, ponad dwa metry.
No dobra, powiem.
Chyba, no, miejscami nawet lepiej.
Ponad dwa metry, dwa dwadzieścia, dwa dziesięć.
Tak,
Nawet bym powiedział, że do... Nie no, dwa i pół metra tak chyba maksymalnie.
Artur zamiatał, może być więcej.
Ale Markowie kiedyś nie byli tacy wysocy jak my teraz, nie?
No nie, no może były podesty jakieś rzeczywiście.
Serbeda, rzeczywiście, no.
Tam się znajdą jakieś gniazda chyba dalej.
Tu są. Tu coś jest takie, widać.
Co są? No, no bo jak mieli, żeby stanąć wyżej, coś urabiać, to...
No nie, no ładnie, no popatrzeć po ociosach jak jest.
Ale ładnie widać ślady kucia, nie?
No.
Ale tu super widać. Nie wiem, czy widzicie, bo kamera nie pokaże tak, ale widać. Ślady kucia.
Andrzej, na oczy się patrz. Na ocios tutaj.
A co to jest?
O, teraz was świetnie widać.
Serbeda.
No dość wysoka jak na starą stronę.
O, uuu, pięknota. No zarypiaszczo, no ja pierdzielę, no. Patrzcie, widzieliście taką sztolnię kiedyś?
Opłata po wyjściu, nie?
<laughs> Opłata po wyjściu.
A wystawię wam faktury?
Tak, może być wat, może być ład.
Bez wad.
Uwaga, tutaj jest przeszkoda.
Kurde, no zobacz, ile tu jest, Andrzej. Ja mam metr osiemdziesiąt, kurwa, ład
No.
No pokaż się, no.
około trzech metrów. Na pewno były jakieś te.
No, no, no.
Pięknie urabiana jest, no widać górę, zobaczcie na strop jak jest. Pięknie podrapane.
No tak ci mówię, może nagrzewali tą skałę ognie, żeby zmiękła, nie?
No ale...
Opalali. O!
Ale nie widać tak szczerze śladów jakiegoś dymu, co, czegoś, nie?
No wiesz.
No może nie, może...
Jak była wysoka mineralizacja, no to zgarniali ile się da, nie?
To jest pleś?
Tak.
Pleś. Myślałem, że metamantadi. Serbeda, superowa, no. Ach. Też widać pięknie.
Tu widać żyłę, zobacz. Widzisz? Patrz, tu i tak po ścianie, nie?
No, widzę, widzę. Idź do przodu, a ja będę nagrywał do tyłu.
Widzisz, jak żyła idzie?
Gdzie, gdzie?
Tu, na ścianie, tu, pyk.
A to, to, tu, no, te pęknięcie, no. No, powiem wam, jedna z piękniejszych sztolni, w których byłem. Chodzi o sposób, kurde, urabiania i wygląd, kurczę. No, takie proste, kurde, ociosy. Strop też normalnie prosty, normalnie taki prostokąt.
To sobie pomyśl, że miedziankowska jest taka sama, tylko jest dwa metry wody.
A, to ambitnie.
Serbeda. A.
Jak tu nie zarabiać pieniędzy?
Zobacz, śliska skała od razu wyjechała, no?
To może jakiś uskok albo coś, nie?
Tak.
Ale tu też woda była, bo widać, że zeszła.
No tak, jest na nisko, nie?
A, jest, kurde, błotko takie sztolniowe.
No tu. Pyk.
No praktycznie jest jednolita, nie ma żadnych bocznych chodników. Idziemy jednym prostym chodnikiem, ale chodzi o sam wygląd tego chodnika. Jakiś super.
I po prawej takie powinno być jakieś gniazdo, czy coś.
Tu. A. O. Tu nie gniazdo, tylko tu było miejsce na, na tym. Zostawiali może narzędzia, wiesz? Te swoje lampki, bo musieli sobie, musieli sobie z czymś doświecać, no.
No coś tam jest takiego, no.
Może być na kaganek, czy na coś, na znaczy nie.
No. No.
Co? Jakąś fotę, coś?
No, róbcie se foty.
Ja to robię, ale to...
Tyle, no nie.
Patrzcie. Jak to widać, jak jest odniesienie, jak kopoki stoją, a
Ja też poproszę. Na tamtą majkę zrobić. Chodź tą lampę.
Tylko ty świecisz, kochany. Co? Ty nie możesz świecić.
No ja nie muszę.
On już.
my idziemy dalej. O, tu się trochę już zmienił przekrój chodnika. Widzicie, jak tu widać?
No, a robiłeś może samego chodnika w razie czego? A tyle?
Ale super, naprawdę.
Ja do tyłu, tak było
Będę robił powrotem tutaj tam.
No, może, a czekaj, jak fajnie Andrzej świecił, Daniel stań tak w rozkroku i może z powrotem przodem.
No i co?
No i zrób Nie, no zrób zdjęcie.
Jajka sobie na
Tylko się cofnij. No bo fajnie wygląda, jak Andrzej jest tam daleko. Popatrz na jajka.
Chwilę.
Andrzej, podświecisz w tą stronę na chwilę?
Zarypiasz.
O, tak jak teraz.
Pięknie.
Dziękuję.
Chcesz coś takie zdjęcie?
Nie.
Serbeda.
Wystarczy, że on będzie miał.
O, tu się już stanowczo zaniżo, już trzeba się schylać.
Ja się z rodziną.
O, i tu jest przodek.
To tak jak na grillu Andrzeja, pamiętasz? Coś tam, nie? O Jezu, nie masz ojciec, nie? Ile na tak patrzy? To ojciec, nie?
To zaraz koniec.
A tu widać, że tu był chyba koniec i tu poszli już w bok, nie?
Tak.
Widocznie trafili w jakąś stopę.
No.
Doszliśmy do przodka.
Albo było ponowne wydobycie.
Może jakieś sto metrów jest tego obiektu, ale naprawdę jest zarypiaszcze.
Tak, może i być. No bo jest inny już nawet kształt, wszystko.
Patrzcie, jakie ręczne tutaj. Ale echo. Dobra, zrobimy mijankę, żeby zaliczyć przodek.
Jak, Andrzejku, myślisz?
Kurczę, zarypiaszczo jest. Znaczy, aha, tu w ogóle, żeby iść.
Znaczy ja, ale tak wygląda, nie? Jakby dotąd doszli początkowo, a może tutaj...
Aha, czekaj, no widziałem, bo widziałem, to pokazywałem, no.
Nie? Tu może się skończyło, a tutaj wznowili wydobycie dalej, nie?
A patrz, jak tu jest fajnie, kończy się trapez i zaczyna się półokrągły.
No.
A co wam pokażę.
Nie świeć tą lampą, no.
Ładna.
I na końcu gniazdo też takie.
Nie, nietypowa, nie?
Mm. Już dawno w takiej nie byłem, znaczy w ogóle w takiej. Ja tam widziałem gdzieś na jakiś...
Tak, no podobna do tej, do tej kurwa smoczej.
No ale może jest
Tak.
A smocza to ta była taka po, pokancerowana, a ta jest kurczę jakby normalnie.
wita. Tu drzwi wstawiasz i możesz mieszkać.
Naprawdę jest super.
No jak oni ten drzwi nazwali, podziemne miasto Serebra, tak? Tak jak zamek.
Patrzcie te skały.
Bajo jajo.
Ale będzie kurwa.
Nie?
Ale tu...
Tutaj to na dwa Andrzeje w tym miejscu, gdzie stoisz.
To jakieś kurczę coś jest w ociosie.
O.
Jakieś kryształy czy jakieś coś.
Taka starożytna, nie? Momentami taka kurwa, jakbyś chłopie po Egipcie biegał, po piramidach, kurwa.
To tu coś jest, co to jest? Takie kryształy jakieś czy coś?
To mineralizacja jakaś.
Jakieś kurczę super rzeczy. Nie mamy ten <laughs> narzędzi do skuwania.
Dobra, chodźcie, ja będę z tyłu, bo ja sobie zdjęcia porobię.
No ja też sobie porobię zdjęcia.
A później na tym, a później na giełdzie staroci w Miechowicach będzie Andrzej sprzedawał minerały.
No. Nie ma w Miechowicach, w Bytomiu.
A, no to prawie to samo.
Prawie to samo.
Miechowice dzielnica Bytomia.
No. Minerały z Serbedy. A, takie rzeczy to mnie w ogóle nie interesują, opowiem. No dobra, doszliśmy do, do przodka, teraz się wracamy, tu macie te...
Ładnie.
No coś to było, jakieś miejsce na jakieś coś, no. Tego się nie dowiemy, nie ma się...
Daniel, popatrz się tak trochę na bok.
Nie ma się kogo zapytać.
No.
No a na co ta, ta była, ta półka czy, czy ten...
<laughs> Nie, nie to chodzi.
Nie ma się kogo...
Wiesz co, Andrzej?
Nie wiem.
Może się okazać, że chłop już nie żyje.
No właśnie. Już może nie żyć.
No kurwa.
Serbeda. Serbeda.
Dla mnie to wygląda jak barek.
Jeszcze kawałek złomek, nie?
Okej, kończymy, bo robimy zdjęcia. Pozdrawiamy wszystkich. I trzymajcie się zdrowo. Do zaś, siemka.
Nie ruszę się.
A co robisz zdjęcia?
Danielowi.
A.
Poczekaj.
Dobra.
No.
To na razie. Kończymy. Super, zarypiaszcza sztolnia. Jeszcze raz pozdro i do zaś.
Kurwa.
Siemka.
To ktoś to chyba właził, bo tu glina, tu glina, tu glina, tu glina.
Możliwe, że ktoś to, wiesz, wdeptał się, nie?
Zdjęcie na tronie.
Nie zdziwiłbym się, jak ten za mną.